Hej, Sisi. Ale jest duszno. Jesus. Hmm. Nie wiedziałem, jaki sklep będzie dzisiaj otwarty, więc najpierw chodziłem przez godzinę po dzielni, żeby coś znaleźć. Spociłem się jak prosie. Ale kupiłem nam coś do jedzenia. Jak się czujesz?
Tak sobie.
To znaczy? Coś ci się śniło, prawda?
Mhm.
Słuchaj, a nie myślałaś, żeby, nie wiem, wrócić na terapię? A, albo pójść do psychiatry?
A w dzisiejszych newsach spada dzietność, a Polska staje się najszybciej starzejącym się państwem w Europie, donosi Polski Urząd Statystyczny. Aktywiści ostatniego bastionu alarmują. Na uratowanie planety jest już za późno. Co możemy zrobić, żeby przetrwać podczas nadchodzącej apokalipsy?
A to gdzie schować? To się trzyma w lodówce?
Padł też kolejny rekord temperatur.
Jezu, Jan, daj mi to.
W Chinach zaczęły się pierwsze zgony z przegrzania.
Ja otworzę. O, cześć Ela. Ty co?
Cześć!
Hej.
Gdzie byłaś? Czekałam na ciebie pod kościołem.
No, nie było mnie dzisiaj.
Zauważyłam, wyobraź sobie.
Ona się źle czuje.
Masz gorączkę?
Hmm.
Nie. Chyba nie. A mogłaś mi chociaż napisać.
Ej, wpadasz to jak huragan i od razu się do niej rzucasz.
Napijesz się czegoś?
Naprawdę, ta godzina to by cię nie zbawiła.
Daj już jej spokój.
Na długo przyjechałeś?
Będę tu do powrotu Madzi, a później wracam do pracy.
To ty nadal upierasz się przy tym wyjeździe?
Potrzebuję wyjechać daleko stąd.
Ale przecież jeśli teraz jedziesz na wakacje, to po co ci ten urlop roczny?
Jezu, ale...
Nie Jezu, Ela, tylko pomyśl o dzieciach. No kto je przygotuje do komunii?
Ty tak na serio? Naprawdę myślisz, że po tym wszystkim dla niej ważniejsze jest teraz jakaś głupia komunia?
To jest jej zawód, a poza tym trzeba kończyć to, co się zaczyna. A poza tym nie wyobrażam sobie, żeby ktoś inny przygotowywał moją córkę.
Kurde, Ela, ja rozumiem, że to jest dla ciebie ważne, ale dla Magdy ważniejsze jest teraz się zregenerować.
Magdaleno.
I ignorować życie duchowe, swoje i innych?
W zdrowym ciele zdrowy duch.
Nie czuję najlepiej.
A ty masz w tej kwestii najwięcej do powiedzenia. To ja byłam z nią, kiedy się rozstała z mężem, a ty siedziałeś sobie za granicą.
Bądź pozdrowiona, Magdaleno. Przynoszę ci nowinę od Pana. Oto Stworzyciel Wszechświatów ma dość ludzkiego grzechu i niewdzięczności. Podjął decyzję, by zakończyć istnienie tego świata. Oto poczniesz i porodzisz syna, który oddzieli ziarna od plew. Otworzy czyściec i podzieli ludzi wedle ich uczynków, sprowadzając na świat apokalipsę. Jeśli odmówisz, Pan na zawsze opuści ten świat, zamykając bramy zaświatów. Dusze będą umierać wraz z ciałem, a wy zostaniecie pozostawieni sami sobie.
Ja, ja nie wiem, ja, ja...
Dam ci trzy dni, abyś rozważyła to w sercu swoim i podjęła decyzję.
To był cud, czułam to.
Smród, kurwa, nie cud. Jezu, ty żyjesz. Daj tę wodę. Wszystko okej? Jak się czujesz?
Magda, co się wydarzyło? Ja tutaj czułam przez chwilę takie przeraźliwe zimno, a potem zrobiło się duszno, a potem znowu gorąco.
Zemdlałaś. W pewnym momencie całkowicie cię odcięło. To przez pogodę. Dziś jest niskie ciśnienie, a ty od dawna nie miałaś porządnie przespanej nocy.
Ja miałam wizję.
Widzisz, miałam rację.
Dość tego!
Nie ma mowy. Ja mam takiego znajomego księdza.
Ela!
Musimy to zbadać.
Ela!
Ja czułam...
Magda potrzebuje odpoczynku. Porządnego odpoczynku. Lepiej będzie, jak już pójdziesz.
Ale zobaczymy się jutro. Wrócę tutaj, żeby się pożegnać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego... Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo
Cholera jasna. Hm, hej, sis.
Wiesz, myślałem o tej sytuacji wczoraj. Ela mnie wkurzyła. Odkleiło ją do reszty. Te zabobony sprały jej mózg. Ty naprawdę myślisz, że chcesz dzisiaj jechać? Nie wyglądasz dobrze.
A, nic mi nie jest.
Magda, wydaje mi się naprawdę, że nie jest najlepszym pomysłem, żeby...
No ale <laughs> możesz przestać? No to miłe, że przyjechałeś, ale zaczynam mieć tego wszystkiego dosyć. Sama potrafię za siebie decydować i nie musisz mnie we wszystkim wyręczać.
Ale ja...
No ale co, no serio, no <laughs> jakby nie cofniemy czasu. Nie było cię jak, jak wyszłam ze szpitala, jak mój mąż mnie zostawił. Trudno. Idę się ogarnąć. Bo tak w ogóle to coś ci się przypaliło.
To był posłaniec Boży. Ja czułam wtedy taką przeszywającą obecność, jakby, jakby coś przeszyło moją duszę.
Wiesz co, chyba Jan ma rację. Ja potrzebuję odpoczynku, najlepiej daleko stąd.
A co jeśli Bóg rzeczywiście ciebie wybrał?
A dlaczego akurat mnie? Już chyba mam w życiu wystarczająco Bożej łaski.
Nie bluźnij tak.
No już po prostu mam dosyć gadania o tym.
A co jeżeli to wszystko stało się po to, żeby ciebie zahartować? Nic nie dzieje się bez przyczyny. Może jesteś stworzona do wyższych celów. Może faktycznie powinnaś zostać i zgodzić się.
Najchętniej to już nigdy bym tu nie wracała. To miejsce jest pełne złych wspomnień.
I co tam? Jak nastrój przed podróżą?
Jest okej. Cieszę się, że w końcu wylecę.
A Ela? Mówiła coś? Spakowałeś wszystko?
A.
<laughs> Okej. No, zawsze warto sprawdzić.
Co jest?
Okej.
Sisi, co jest?
Zawracamy.
No i?
No nie ma ich!
Jak? Kurde, to, to teraz co?
No nie wiem, gówno!
Jakby po kolei. Na pewno jest jakieś wyjście. Co możesz zrobić w tej sytuacji?
No, <laughs> chwilowo to nic. Mam dość!
Może ten wyjazd to rzeczywiście nie jest do końca dobry pomysł. No, <laughs> no popatrz na siebie. Jak miałbyś sobie sama poradzić za granicą? Jesteś w totalnej rozsypce.
Nie potrzebuję twoich komentarzy. Poradzę sobie.
No właśnie widzę, jak świetnie sobie radzisz.
Daruj sobie.
Nie wytrzymam z nią.
Hej. Halo. Mama. Hej.
Magdaleno, Magdaleno, nie lękaj się, Magdaleno.
Czy naprawdę będę miała dziecko?
A czy Pan nie uczynił Elżbiety płodną? Czy nie dał potomstwa Abrahamowi i Sarze?
No, skąd mogę wiedzieć, że to nie dzieje się tylko w mojej głowie?
Błogosławieni będą ci, którzy zobaczyli i uwierzyli.
Nie mogę urodzić. Nie zasługuję na to. Ja nie, mogła, nie byłam w stanie utrzymać małżeństwa, nie byłam w stanie urodzić. Ja, ja bardzo chcę, ale się boję.
Bóg wejrzał w twe serce i zna twoje wątpliwości. Twoja decyzja musi być świadoma.
Opowiadaj.
Wiesz co? Chyba zwariowałam, ale to dzieje się naprawdę.
No mówiłam ci.
No mówiłaś mi. To już jakiegoś czasu on czuje, że ze mną jest, że czuwa nade mną.
Ale on nigdy nie przestał nad tobą czuwać.
Jezu, to jest niepojęte, po prostu miałam już nie urodzić, a teraz to jest jak na wyciągnięcie ręki.
Magda, urodzisz. I to nie byle kogo. Dziecko Boże. Poznałaś już imię?
Mm, nie, ale myślałam już o kilku nawet.
Nie, ale według pierwszego opisu to Bóg nadaje imię dziecku. Wiesz, pewnie coś z łaciny albo z greki i prawdopodobnie będzie to związane z jego misją na ziemi.
No. To, to mnie akurat niepokoi.
Ale co dokładnie?
No ten koniec.
Ale co w tym jest niepokojącego? Przecież nie będziemy się musieli już martwić doczesnością. Trafimy do krainy wiecznej szczęśliwości. Magda, spełnisz swoje marzenie. Wszyscy, którzy na to zasługują, trafią do nieba. I może dobrze, że nie znalazłaś tych dokumentów. Nic nie dzieje się bez przyczyny.
No, nadal nie mogę ich znaleźć.
Czego?
No, nie widziałaś ich przy pakowaniu?
Co nie?
No, chyba grzebałaś w mojej portmonetce, to musiałaś wiedzieć, czy były, czy nie.
Może były, może nie było. Ja nie pamiętam takich szczegółów.
Zabrałaś mój paszport. Żeby mieć kontrolę nad tym, czy pojadę, czy nie.
O czym ty mówisz?
Cały czas wszyscy chcecie mieć nade mną kontrolę. Cały czas wpieprzacie się w moje życie nieproszeni, gdzie ja chcę mieć tylko święty spokój.
Magda, o czym ty mówisz?
Wynoś się.
Ale...
Powiedziałam ci, wynoś się.
Jak już chcesz koniecznie tak szukać winnych, to równie dobrze mógłby to być Jan. On był z tobą tutaj przez cały czas, wiesz? I koniecznie chce cię wysłać do czubków. I zrobi to! Zrobi, jeśli nie urwiesz z nim kontaktu.
Dzień dobry.
Gdzie jeszcze nas uczyć?
E, no, na razie nie. Ale przyjdzie taka nowa, fajna pani. A co się bawiłeś teraz?
W szkole.
W szkołę? No super. A kim byłeś?
Nauczycielką.
Tak?
Chciałabym być taka jak pani.
No, ale fajnie.
Do widzenia.
Do widzenia, to pan. Ja, ja nie wiem, ja...
Nic nie dzieje się bez przyczyny. Może faktycznie powinnaś zgodzić się.
<laughs> Właśnie widzę, jak świetnie sobie radzisz.
A w dzisiejszych newsach apokalipsa tuż za rogiem. Wybijemy się sami, czy też pewna bezpłodna katechetka zdecyduje o naszym marnym losie? Dowiecie się o tym już dzisiaj.
Nikt nigdy nie będzie mi mówił, co mam robić ze swoim życiem. W szczególności ty. Całe życie ułożyłam pod ciebie. Oddałam ci swoją duszę, oddałam ciało. Byłam wierna. A gdy ciebie najbardziej potrzebowałam, odszedłeś. Wiesz, jakie to uczucie, gdy wołasz o pomoc, słyszysz ciszę? Byłeś tylko, gdy czegoś chciałeś. A gdy ciebie najbardziej potrzebowałam, porzuciłeś mnie. A teraz się pierdol.
Magda! Magda! Wiem, że tam jesteś. Ja nie podejmuj żadnej pochopnej decyzji. Okej? Wszystko będzie dobrze. Słyszysz?
Magda! Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Nie powinienem był z niczym ci się narzucać. Ja po prostu...
Chciałeś pomóc.
Bądź pozdrowiona, Magdaleno. Czy podjęłaś ostateczną decyzję?
Bóg potrafi przeniknąć umysł i duszę. Więc wie, jaką decyzję podjęłam.
Niech więc się stanie wola Twoja.